Witam Państwa bardzo gorąco w imieniu Polskiego Czerwonego Krzyża i tutaj wspólnie z panią dyrektor chcemy kilka słów powiedzieć o tej idei. Ta idea w Polskim Czerwonym Krzyżu w Stargardzie funkcjonowała już od wielu lat, ale dopiero kiedy dyrektorem Zarządu Okręgowego pani dyrektor Joasia została, wtedy mogliśmy tą naszą ideę przekuć w czyn.
Ja, przejmując tak niegrzecznie głos panu prezesowi, nie odmówię sobie, proszę Państwa, powitania również Państwa bardzo ciepło i gorąco, zwłaszcza że dzisiejsze spotkanie nie odbyłoby się bez Państwa obecności, bez gościnności Państwa Dybowskich i chciałam szczególnie powitać prezesów Polskiego Czerwonego Krzyża.
Bardzo proszę.
Cel jest szczytny, to są schody do słońca, bo to są schody, które łączą ogród z podwórzem w budynku Polskiego Czerwonego Krzyża, a które są barierą dla naszych podopiecznych, którzy nie mogą korzystać z tego pięknego, zielonego miejsca. To są schody, które wymagają renowacji, a które, mam nadzieję, dzięki Państwa hojności dzisiaj e, będą mogły zaistnieć w codzienności naszych podopiecznych w naszej placówce Polskiego Czerwonego Krzyża przy Limanowskiego, jak powiedział pan prezes. Ja chciałam powiedzieć, że bez Państwa, bez inicjatywy Państwa Dybowskich i oczywiście bez, bez nas, bez potrzeb, które cały czas stawia przed nami życie, nie byłoby dzisiejszego spotkania. Ja życzę niesamowitych wrażeń. Dziękuję przede wszystkim artystom, którzy się zgodzili wystąpić, którzy przekazali swoje prace na dzisiejszą licytację i którzy umilą nam dzisiejsze spotkanie.
Proszę Państwa, kto da więcej? dwieście złotych. Piękna praca e, znanej artystki e, stargardzkiej. Myślę, że już niebawem nie tylko stargardzkiej. E, wart powieszenia w każdym wnętrzu.
Co powiedzieć?
Mamy, mamy trzysta złotych po raz pierwszy.
Szanowni Państwo, tak, trzysta złotych po raz pierwszy, myślę, że nie ostatni. Bardzo prosimy.
O, o, tam, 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 tam.
Tak?
trzysta pięćdziesiąt.
trzysta.
trzysta pięćdziesiąt.
Bardzo dziękujemy.
Mamy, mamy trzysta pięćdziesiąt po raz pierwszy.
To pięć zero tam po prostu.
czterysta pięćdziesiąt.
To już bardzo nie jest dużo, naprawdę.
Napięcie rośnie, proszę Państwa.
Tak.
czterysta pięćdziesiąt po raz pierwszy.
czterysta pięćdziesiąt po raz pierwszy jeszcze raz. Bardzo mocno się zastanawiam.
pięćset po raz... pięćset pięćdziesiąt.
pięćset pięćdziesiąt po raz pierwszy, brawo.
Pięknie. Brawo.
pięćset pięćdziesiąt po raz drugi.
Po raz drugi. Ach, pani Basiu.
pięćset pięćdziesiąt.
Brawo! pięćset pięćdziesiąt, brawo dla pani Basi. Gratulujemy serdecznie.
Gorące brawa, gorące.
Nie jestem e, znawcą sztuki, ale na mój gust naprawdę jest anioł przecudny. Ja jestem miłośnikiem aniołów, zachęcam. Państwo jesteście naszymi aniołami dzisiaj.
Na sali.
dwieście pięćdziesiąt, trzysta po raz pierwszy, pięknie.
trzysta. trzysta po raz pierwszy. Bardzo dziękujemy.
Brawo, pięćset pięćdziesiąt, ja się tak dopytuję, bo to akurat dziewięćset po raz pierwszy, szanowni Państwo.
dziewięć.
dziewięćset po raz pierwszy.
Mnie to się...
Rywa-, rywalizacja na najwyższym poziomie. I dziewięćset złotych po raz trzeci. Brawa, serdecznie, brawa gorąco. Wielkie brawa. Wspaniała rywalizacja zakończona wspaniałym efektem. Gratulujemy serdecznie.
Dziękujemy. pięćset pięćdziesiąt po raz pierwszy, czyli sześćset złotych, pan Leszek Pietrakowski.
sześćset po raz pierwszy.
sześćset po raz pierwszy. sześćset złotych po raz pierwszy. tysiąc trzysta złotych grafika pana Ryszarda Balonia, piwnica pod baranami.
tysiąc trzysta po raz, po raz trzeci.
Sprzedane. Wielkie gratulacje. Licytujemy w sposób amerykański. To przyda nam się skarbonka po to, aby datki były kierowane bezpośrednio do niej. Cena wywołu... Aha, zaczynamy od, od jakiej kwoty?
Ja myślę, że stawką, którą będziemy podbijać, to jest, zaproponuję pięćdziesiąt złotych, od pięćdziesięciu złotych zaczynamy. Kto da pięćdziesiąt złotych za tą nalewkę e, stargardzkie pół na pół, w, w pięknej buteleczce ręcznie malowana. Zawartość, no powiem nieskromnie, że jest wspaniała.
<laughs> Nowy właściciel.
Teraz właścicielem jest przewodniczący Rady Miasta, pan Wacławski.
Ale nie przechodzi, przechodzi dalej.
Tak jest.
pięćdziesiąt złotych.
Ja tutaj widzę
Pani Ewa.
Ewa, teraz właścicielem pani Ewa Kowalska.
pięćdziesiątka, ale, ale zaraz będzie więcej, bo ja widzę, ja widzę zielone już, także proszę Państwa, mamy nową właścicielkę.
O, następna miła pani, tak, pani notariusz. O, na, druga pani Ewa teraz jest już na, w tym momencie.
Proszę. Ja nie wiem, tych pieniędzy jest bardzo dużo.
O, pan Marek Stankiewicz teraz może próbować, prawda, już.
Następna, następna pięćdziesiątka.
Zobaczymy, jak to się wszystko O,
No i nam się puszka zapycha, także dobry znak.
Liczycie, jaka wartość będzie?
następne, następne sympatyczne panie, prawda, są tutaj.
Proszę, proszę, bardzo dziękujemy, bardzo dziękujemy.
Ile?
Proszę Państwa, proszę Państwa.
Bardzo fajnie.
Jak mi jest miło, jak ja się dobrze teraz czuję. Proszę Państwa.
Pan profesor, dziękuję.
Pięknie Pani dziękuję. Bardzo dziękujemy. Kto z Państwa? Jeszcze tam, jeszcze tam. Bardzo proszę. Bardzo Panu dziękuję.
Jeden kieliszek.
Pięknie dziękuję. Kłaniam się. No tak, to jest kieliszek. Pan notariusz Pietrakowski, przepraszam.
Prosimy rączki do góry.
Bardzo dziękujemy. To proszę. Pięknie dziękuję. Bardzo dziękuję.
Pani Dąbrowska, tam jeszcze też co mam. Bon.
Dziękujemy bardzo. Ja się już zgubiłem w liczeniu.
tysiąc trzysta co najmniej.
Bardzo dziękuję, panie prezesie.
tysiąc trzysta pięćdziesiąt.
Bardzo dziękuję. Dziękuję. Proszę Państwa, pani
Czekamy może jeszcze.
Słuchajcie, poprawia samopoczucie, daje wizję, a może jeszcze
Ksiądz Maciej. Ksiądz Maciej. Bardzo dziękujemy, proszę księdza. Bardzo dziękujemy. Stówka, czyli mieliśmy dwa pięćset, to dwa sześćset będzie. Proszę, proszę.
Pierwszy.
Po raz drugi. Dziękuję. Noc jest długa. Kobiety wzięły nalewkę w swoje ręce. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Uff, ciepło.
apteki.
Bardzo dziękujemy. Proszę Państwa. Po raz pierwszy. Bardzo proszę. Pan również się dokłada. Wielkie dziękuję, bardzo dziękuję. Proszę Państwa, mamy
Słuchajcie, chyba przebiliśmy Szczecin.
No, moc jest z nami.
No.
tutaj póki co właścicielem tej nalewki jest pan.
Pani Paczewska.
Pani zależy, ponieważ ma to być prezent. Bardzo pani dziękuję.
Pani Paczewska.
No i teraz zobaczymy, czy ten prezent uda się wręczyć.
Po raz pierwszy.
Po raz drugi.
No i po raz trzeci.
Sprzedano. Zapraszamy panią do nas, jeśli możemy poprosić.
Wszystkiego dobrego. Tak. Wszystkiego przekazuję, proszę uprzejmie. Proszę.
Uważać, bo to bardzo cenne.
A przed Państwem za chwileczkę wystąpi zespół Danza del Fuego, który w niezwykły sposób łączy właśnie flamenco z różnymi gatunkami muzyki i o tym będziemy mogli się przekonać.